E, Wasz projekt M S N-u został dzisiaj wyróżniony nagrodą. E, jak się czujecie z tym wyróżnieniem? Czy chcecie od siebie dodać parę słów?
No, nasz, ale w szerszym pojęciu. Trzeba pamiętać, że głównym twórcą tego, tego projektu pod względem artystycznym był e, ekipa Toma Phifera z Nowego Jorku. E, kiedy pytałem się, jaki jest rozdział e, między nami, to ja zawsze mówiłem, to jest proste, Tom. Jak coś naknocimy, to do ciebie przyjdą po kasę, ale ja pójdę siedzieć. No i to był taki podział mniej więcej między, między nami. Współpraca była znakomita. A no i chciałem im stąd podziękować e, tego, a nagroda, no jestem naprawdę zaskoczony, dlatego że uważam, że, e, no, że to jest budynek kontrowersyjny i jest naprawdę bardzo przyjemnie, że to koledzy i koleżanki wygłosowały ten budynek e, jako, jako ten i to jest, to jest bardzo miłe. Jesteśmy, cały zespół tutaj jest, no i wszystkim chciałem powiedzieć, nie tylko Tomowi, nie tylko tego, no ale klientowi, bo też współpraca była kapitalna. Do tej pory jest, dlatego że z tą samą ekipą budujemy Teatr Rozmaitości dalej.